Najgorszym jest dla wielu osób lęk przed byciem krytykowanym i poniżanym, lęk przed byciem lekceważonym przez rówieśników i innych ludzi.
About being diminished in the eyes of your peers and the eyes of others. And that is a fear which stops people talking to one another, making relationships.
To ten lęk powstrzymuje ludzi przed nawiązywaniem relacji i wchodzeniem w związki.
It's a sort of fear which people say stops people going in front of a microphone and giving a talk.
To ten lęk powstrzymuje ludzi przed wzięciem do ręki mikrofonu i poprowadzeniem spotkania.
As for me, when I first gave a talk, I overcome that fear of what other people think of me by realizing whichever way it went, it would always be a win-win situation for me.
Kiedy pierwszy raz prowadziłem spotkanie, pokonałem lęk przed tym, co inni o mnie pomyślą, przez uświadomienie sobie, że jakkolwiek mi pójdzie, wszystko i tak się ułoży na moją korzyść.
I thought if people didn't like my talks and they all walked out, that would be wonderful because I could now be a hermit, and that's what monks are really supposed to do.
Jeśli ludziom nie spodoba się to, co mówię, to wspaniale, bo będę mógł zostać pustelnikiem, a to w zasadzie powinienem robić jako mnich.
And if they like my talks, that's wonderful too, 'cause then I can share with everybody.
A jeśli się spodobam, to też wspaniale, bo wtedy mogę się ze wszystkimi dzielić dobrem.
So for me, because it didn't really matter. If you like the talk, great. If you don't like the talks, that's even better.
Nieważne, czy podoba wam się to, o czym mówię, czy nie. Tak czy siak, wszystko jest w porządku.
So actually, I gave a talk on radio the other night. It was on um, Philip Adams' Saturday, uh, Saturday, Saturday Night, Tuesday Night Live or something.
Kilka dni temu miałem występ w radiu, w programie Philip Adams Tuesday Night Live, albo coś takiego.
Anyway, late night live, yeah, very late.
To taki program późno w nocy. Na szczęście w Perth wtedy nie jest jeszcze aż tak późno.
But fortunately, it was late in Sydney or when Melbourne, wherever he was, but not so late in Perth.
Znalazłem się tam dzięki innemu mnichowi i choć nie przepadam za takimi występami, to pomyślałem, nie szkodzi, jeśli wszystko się uda, to świetnie, a jeśli nie, to przynajmniej nie będą mi więcej zawracać głowy.
And it was actually my, one of the other monks, Ajahn Brahmali, got me into that. And I don't really like doing those things late at night, but I thought it doesn't matter. You know, if it's if it works, that's good. If it doesn't work, he won't bother me anymore. So I had a nice time. I was so pretty relaxed.
Wyluzowałem się i czas płynął mi całkiem przyjemnie.
And one of the questions was asked, you know, if you didn't hear it, you know, is Buddhism a religion?
W którymś momencie ktoś zapytał, czy buddyzm to religia, bo wiele osób uważa, że buddyzm to filozofia, a nie religia.
Because many people say religion, Buddhism is a philosophy, not a religion. So what I replied to him, I said, well, Buddhism is a religion for tax purposes.
Odpowiedziałem, że buddyzm jest religią ze względu na podatki.
<laughs> Because you have to pay the bills, and it's nice to get a bit of tax relief.
My też musimy płacić rachunki, więc ulgi podatkowe się przydają.
So because you're really relaxed and you're having a bit of fun, that's sometimes when you come across really well.
Zrelaksowane zachowanie i brak lęku sprawiają, że jesteśmy odbierani jako pewni siebie.
When you haven't got any fear, you come across as confident. And in that confidence, you usually perform well.
Jesteśmy w stanie żartować i podchodzić do życia z humorem.
You crack jokes and have a bit of humor in life.
Ja opowiadam dowcipy. Jeśli komuś się one nie podobają, to nieważne.
And that's one of the reasons why I crack jokes. I don't care if you don't like the joke.
Mnie się podobają i o to chodzi.
I don't care because I like the joke and I laugh. And that's good enough for me. So understanding that just not worrying what other people think of you is a way that you know you can actually do what you think is the right thing to do, say what you think is the right thing to do, and have this beautiful sense of freedom rather than always spending your whole life trying to please others.
Nie przejmowanie się tym, co myślą inni, pozwala na postępowanie tak, jak sami uważamy za słuszne, na mówienie tego, co myślimy i na bycie wolnym. Dzięki temu nie skupiamy się przez całe życie na zadowalaniu innych.
And you know, that's, I looked at my life a long time ago, and I thought, that is that really a way to, to live a life?
Dawno temu przyjrzałem się swojemu życiu i pomyślałem, czy tak mam żyć? Ciągle przejmując się tym, co myślą inni, tym, jak mnie osądzają i co o mnie mówią.
Always worrying what other people think of you and how they judge you and what they say about you. And of course, you know, when I first came to the West as a Buddhist monk, you know, with a bald head and with these, these robes on, and that was really good fun 'Cause you really look weird.
Oczywiście, kiedy pierwszy raz pojawiłem się na zachodzie, jako mnich buddyjski, z łysą głową i w szatach, to była zabawa. Wyglądałem dziwnie, a przez to zdarzyła się pewna sytuacja, której nigdy nie zapomnę.
And because you look weird, sometimes, oh, this one, <laughs> this one event which I will never forget, and I can picture it now. When we first came to Perth, we lived in actually a house in North Perth, in Magnolia Street.
Na początku naszego pobytu w Perth mieszkaliśmy w północnej części miasta, na Magnolia Street.
Many of you may remember that house in Magnolia Street.
Wielu z was zapewne pamięta.
And we were working really hard. I was the main builder of our monastery.
Pracowaliśmy tam ciężko.
And so uh, we'd come up on a Friday evening.
Ja byłem głównym budowniczym naszego klasztoru.
Ajahn Jagaro would give the talk.
W piątki Ajahn Jagaro prowadził spotkania, potem przesypiałem większość weekendu, bo byłem wyczerpany.
I would spend most of the weekend sleeping because I was really so tired. And on Sunday afternoon, we'd actually load up the vehicle, you know, which was an older V W.
W poniedziałek załadowaliśmy naszego starego Volkswagena. To niesamowite, ile się w nim mieściło.
It was amazing how much stuff we would get in that vehicle. I remember picking up a whole heap of wood once from the timber yard, and it was packed, you know, inside a V W.
Pamiętam, jak kiedyś odebrałem cały ładunek drewna tym samochodem. Wypchaliśmy go tym drewnem po brzegi.
Inside you couldn't move all the timber, and we put it on the top, on the roof rack as well.
Część położyliśmy na dachu. Facet, który pakował, stwierdził, że my, mnisi, musimy się naprawdę skutecznie modlić, bo ten samochód nie powinien był ruszyć z miejsca.
And the guy who packed it in there said, you Buddhist monks must be really good at praying. How that car can move, we don't know. You must have somebody on your side.
Musimy mieć jakąś pomoc z góry.
But that particular day, I was packing that car with stuff, and this young girl came out, and she was about like twelve or thirteen years of age.
W każdym razie pewnego dnia załadowujemy samochód, a nagle podchodzi do nas młoda dziewczyna. Miała jakieś dwanaście albo trzynaście lat.
She was visiting her auntie or something next door.
Odwiedzała właśnie swoją ciotkę, która mieszkała niedaleko.
And she came and looked at me in my robe. And she came right up.
Popatrzyła na mnie, na moją szatę, wzięła się pod boki i zmierzyła mnie od stóp do głów kompletnie zdegustowanym spojrzeniem, takim, do jakiego są zdolne tylko dwunastolatki, i powiedziała:
She put her hands on her hip. And she looked up and down at me with utter disgust, which is only about a twelve or thirteen-year-old can do. And she looked up at me and said, "You're dressed like a girl.
Ubiera się pan jak dziewczyna, to chore, ble.
That's sick. Yuck." And that, that made me laugh so much.
Bardzo mnie to rozbawiło.
I thought, what a wonderful thing that was, because she was really trying to embarrass me.
Tak się starała mnie zawstydzić i zdenerwować, a mnie to tylko rozśmieszyło.
She was trying to upset me. And I thought it was terribly funny.
Była bardzo rozczarowana moją reakcją.
So she, <laughs> she was very disappointed with my reaction. But, you know, it was true what she said. I was dressed like a girl.
Właściwie to prawda, byłem ubrany jak dziewczyna, ale jestem mnichem, a nie dziewczyną, mimo że noszę szaty.
But I'm a monk, not a girl. So, you know, just because you wear these robes. But anyway, so you're not really afraid what other people think of you.
W każdym razie nie bójcie się tego, co myślą o was inni.
And, you know, sometimes, like, you know, being dressed like this, you, you create a lot of happiness.
Czasami takimi rzeczami jak strój można sprawić ludziom dużo radości.
Look at your clothes here.
Popatrzcie na swoje ubrania.
It's all greys here this evening.
Dzisiaj wszyscy są w szarościach.
At least I've got something bright on, something uplifting and something positive.
Ja przynajmniej mam coś w bardziej radosnym i pozytywnym kolorze.
And especially whenever I go to England, because people always, oh, grey overcoats and all black this and grey that.
Tak samo w Anglii. Ludzie ciągle chodzą w szaroburych barwach.
No one wears any colour in that country.
Gdzie są kolory?
So I remember going to one of those, those cities in the, the uh, they call it the, the Black Country.
Pojechałem kiedyś do pewnego miasteczka w Black Country. To przemysłowy region w Midlands w Anglii.
They used to do that because it was this industrial heart, you know, the Midlands of U K in a place. Are you really cold over there?
Marzniecie? Okażcie ciepło swoich serc.
Ah, oh, come on, have a warm heart. Well, that's Buddhist air conditioning.
Na tym polega buddyjska klimatyzacja.
Buddhist climate control.
Kiedy jest gorąco, podejdźcie do tego z chłodnym spokojem.
When it's hot, keep a cool head.
Kiedy jest zimno, okażcie ciepło swojego serca.
When it's cold, keep a warm heart.
Buddyjska klima.
That's <laughs> called Buddhist air conditioning.
But anyhow, back to the Midlands.
Ale wracając do Midlands, pojechałem tam odwiedzić krewnych i pewnego ranka wybrałem się na spacer z kuzynem.
When I went there to visit some relations, and I went on a walk early in the morning with my cousin. You know what, exercise.
Chcieliśmy zażyć trochę ruchu, więc poszliśmy się przejść.
So we went on a walk, and all the people we passed, they were pointing at me and laughing.
Wszyscy ludzie, których mijaliśmy, pokazywali mnie palcami i śmiali się.
<laughs> Ha ha ha, look at him, ha ha ha, look at that guy, ha ha ha.
Haha, popatrzcie na tego faceta.
And I'd never got such, you know, sort of a reaction in other cities in that country.
Nigdzie indziej nikt tak na mnie nie reagował, ale nie przeszkadzało mi to, bo dawałem ludziom trochę radości.
But I was quite happy because I was making people laugh. And then I actually found out why they were laughing at me.
A potem zorientowałem się, dlaczego się śmiali. Minęliśmy wielki afisz reklamujący cyrk, który właśnie przyjechał do miasta.
We passed this big poster for a circus. The circus was in town, and they really thought I was one of the clowns.
Ludzie myśleli, że jestem jednym z klaunów i dlatego się śmiali.
<laughs> Well, I didn't mind that. I thought it was really good fun. So, as a monk, you know, why do you worry what people think of you?
Czemu macie przejmować się tym, co myślą inni?
They don't know who you are.
Oni was nie znają, więc dlaczego martwicie się tym, co myślą albo mówią o was inni?
So why are you worried about what other people think or say about you? Isn't it a wonderful state of freedom not to be afraid what other people think of you or say about you?
Czy to nie piękne, nie bać się tego, co myślą i mówią inni?
And instead, to have this beautiful freedom from fear, just to be who you are
I zamiast tego żyć w wolności od lęku, po prostu będąc sobą. Być tym, kim się chce i potrzebuje być.
and who you want to be and who you need to be, rather than always trying to please other people and try to avoid them criticizing, because they don't criticize you anyway.
Przestać ciągle starać się zadowalać innych i unikać krytyki, bo ludzie i tak będą cię krytykować. I tak będą o tobie mówić źle, więc po co starać się ich powstrzymać?
They say bad things about you anyway. So why bother trying to stop them? They're gonna do it anyway.
I tak nie przestaną.
So if you're gonna call me an idiot, a fool, I might as well actually enjoy it and you know, be idiotic and be foolish.
Więc jeśli ktoś nazwie mnie idiotą, mogę obrócić to w zabawę. To fajna sprawa być czasami idiotą.
It's really good fun being an idiot, being a fool sometimes.
Człowiek jest wolny i może robić, co chce.
It feels so free, you can do whatever you want. And do you know the eccentrics and English people are the, in the Guinness Book of Records, they're the most eccentric people in the whole world.
Czy wiecie, że w Księdze Rekordów Guinnessa Anglicy figurują jako naród z największą liczbą ekscentryków?
And I never forget reading the story of this eccentric who lived, again, in this, this uh, Midlands of England.
Pamiętam historię pewnego ekscentryka z Midlands, który mieszkał na dachu. Jadł na dachu, spał na dachu i to nie tylko w lecie, w zimie też.
And he lived on his roof. And he really did live on his roof. He, he ate up there, he slept up there, not just in the summertime, in the wintertime too.
Czy deszcz, czy śnieg, on siedział na swoim dachu i był zawsze zdrowy.
When it rained, he was up on his roof. It snowed, he was up on his roof. And he was really healthy. 'Cause all these eccentrics, you know, they always are very, very healthy people.
Ci ekscentrycy zazwyczaj mają końskie zdrowie. Medycyna to potwierdza.
And, you know, it's a medical fact.
To między innymi dlatego, że nie przejmują się tym, co pomyślą inni.
And one of the things is 'cause they're not worried what other people think of you. People are worried what, you know, what other people think of you.
Ludzie tak się martwią ocenami innych i są tacy spięci i zestresowani, że umierają, zanim zdążą się zestarzeć.
You're so tense and you're so fearful. That kills you at a young age. So my advice for you is go back tonight, get a ladder and go and sleep on the roof.
Moja rada na dziś. Jak wrócicie do domów, złapcie drabinę i idźcie spać na dachu.
<laughs> Maybe not do that, but
Nie, może jednak tego nie róbcie. Nie róbcie tego, bo inaczej ktoś jeszcze pozwie Buddyjskie Towarzystwo Stanu Australia Zachodnia, bo Ajahn Brahm powiedział, że mam to zrobić.
because I've got to be, please don't do that, because you know otherwise this Buddhist Society of West Australia will be sued tonight. Ajahn Brahm said I should do this, so please do not do that.
Tak, zdecydowanie tego nie róbcie.
But you can understand this, what I'm I'm actually saying, just be yourself, which means that you cannot be so afraid what other people think of you.
To, co mówię, sprowadza się do jednego. Bądźcie sobą. To znaczy, nie bójcie się tak tego, co o was pomyślą inni.
You become fearless. And anyway, one of the ancient pieces of wisdom, which I got a long time ago, was about how when you're in your twenties, when you're a young person, that's when you really are very concerned what other people think of you.
Wyzwólcie się z lęku. Jest taka stara mądrość, którą usłyszałem dawno temu, która mówi o tym, że kiedy jesteśmy młodzi, bardzo przejmujemy się tym, co myślą o nas inni ludzie. To dlatego młode dziewczyny czują przymus podążania za modą. I dlatego chłopcy też starają się mieć modne fryzury i zdobyć szacunek ludzi ulicy albo w dyskotece.
That's why young girls have to dress fashionably. That's why guys, they also have to be fashionable with their hair and with their speech.
Sami widzicie, że wasze dzieci też tak mają.
They have to have street cred or disco cred or nightclub cred.
To, co myślą o nich rówieśnicy, jest dla nich bardzo ważne. Wy też przez to przechodziliście.
You know, you, you see your kids like that. They're very, very concerned what their peers think of them. And, you know, you've been through that, and just, you know, looking in your mirror, making sure that, you know, that you're not gonna get criticized by your friends because of the way you've got your hair or your clothes.
Patrzyliście w lusterka i upewnialiście się, że wasi znajomi nie skrytykują was za wasze ubrania i fryzurę.
They say when you're young, you're really concerned what other people think of you.
W młodości bardzo przejmujemy się zdaniem innych, ale po czterdziestce czy pięćdziesiątce nabywasz pewności siebie.
But usually when you get into your forties or fifties, you know, you get what's called self-confidence.
I to, jak wyglądają twoje włosy i ubranie, nie jest już takie ważne.
So you don't care how you dress or what your hair is like that much. You know, you're gonna do it anyway.
I tak będziesz je nosić tak, jak chcesz.
In other words, you couldn't give a damn what other people think of you.
Nie obchodzi cię, co pomyślą inni.
You've got self-confidence.
Jesteś pewny siebie.
And then finally, in your sixties, it's taken you all that time.
A potem wreszcie przychodzi sześćdziesiątka.
In your twenties, you're really concerned what other people think of you.
Po dwudziestce bardzo się przejmujesz, co myślą inni.
In your forties, you don't care what other people think of you.
Po czterdziestce przestajesz się przejmować.
In your sixties, you'll finally discover that people weren't thinking about you anyway.
A po sześćdziesiątce odkrywasz, że ludzie w ogóle o tobie nie myśleli.
And if you could only discover that now, they're not thinking about you.
Gdybyście tylko mogli to odkryć teraz. Nikt o was nie myśli, więc róbcie i mówcie, co chcecie.
Do what you want to do. Say what you want to say, 'cause they're not thinking about you. They're usually thinking about your, themselves or somebody else.
Ludzie i tak o was nie myślą.
So that way you can be totally free of what other people think of me.
Zazwyczaj myślą o sobie albo o kimś innym. W ten sposób można się całkowicie uwolnić od tego, co myślą inni.
Isn't that so much relaxing? So much of a burden.
Czy to nie wspaniałe?
Like you're free of jail, free from jail.
To jak wyjście z więzienia.
But even deeper than that, go to that fear, uh, that beyond fear, so that you're totally free to be happy, to be peaceful.
Nawet lepiej, jeśli dotrzesz na drugą stronę tego lęku, uwolnisz się i będziesz mógł być szczęśliwy i żyć w pokoju.
'Cause I found that there's a lot of times that people, when they live a monastic life or they start a spiritual life, you can go so far,
Zauważyłem, że ludzie, którzy żyją w klasztorach albo zaczynają życie duchowe, boją się bardziej w nie zagłębić, mimo że wiedzą, iż jest to możliwe.
but you're afraid to go any further.
Znam wiele osób w naszym towarzystwie, które boją się szczęścia.
I notice many people in our society are actually afraid to be happy. And it's something which has been deeply brainwashed into us, that it's wrong to be happy.
W młodości jesteśmy uczeni myślenia, że bycie szczęśliwym to coś złego.
Maybe you may think so many people are suffering, so many people are hurting, so many people are poor, so many people are hungry.
Być może myślicie tak. Skoro tylu ludzi cierpi, tylu ludzi żyje w biedzie, tylu ludzi głoduje, dlaczego ja mam być szczęśliwy?
Why should I be happy? I tell you one reason why.
Powiem wam dlaczego.
It's one less person
Bo to oznacza jedno zmartwienie mniej dla takich jak ja.
that people like me have to worry about. <laughs> And the people who are hungry, the people who are in pain, they love to see someone who's happy.
Ludzie, którzy głodują i cierpią, lubią patrzeć na ludzi szczęśliwych. Podnosi ich to na duchu.
It lifts them up as well. So don't use as an excuse the fact that other people are suffering as a reason why you shouldn't be happy.
Nie używajcie cierpienia innych ludzi jako wymówki, żeby nie być szczęśliwymi.
If everybody felt like that, no one would ever be happy.
Gdyby wszyscy tak myśleli, to nikt nigdy nie byłby szczęśliwy.
So you break the mold.
Wyłam się. Bądź szczęśliwy.
You be happy. Another reason